Witam Was, kochani. Instytut Przebudzenia powstał z myślą o Tobie. Nazywam się Beata Rulak. Od osiemnastu lat mieszkam na pięknej, zielonej wyspie w Irlandii. Przygotowałam dla Was poranną medytację, która umożliwi Wam zauważyć piękno chwili obecnej nawet wtedy, gdy pada deszcz. Nawet wtedy, gdy sprawy nie do końca wyglądają tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Te afirmacje można słuchać także w ciągu dnia, w podróży samochodem lub innych dogodnych dla Was okolicznościach. Badania naukowe dowodzą, że medytacja poranna balansuje obie półkule mózgowe, co oznacza, że rozwijamy zarówno kreatywność, jak i logikę. Dzięki temu nasz umysł pracuje w harmonii przez cały dzień, a my możemy doświadczać w pełni swojego potencjału. Czasem życie może wydawać się trudne, ale to nie o to chodzi, żeby było łatwe. Chodzi o to, abyśmy sobie umieli w nim radzić z przytłaczającymi nas myślami, uczuciami i sytuacjami. Zimą w Irlandii jest dużo deszczowych dni, a to zachęca nas do dłuższego polegiwania. Moja córeczka po raz kolejny miała problem, aby się obudzić. Zachęciłam ją do oddechu. Dodałam do tego kilka afirmacji, które wpłynęły prosto z mojego serca do jej umysłu. Oliwia po kilku minutach wstała z łóżka, ciesząc się życiem jak mały skowronek z rana. Stąd właśnie wziął się pomysł na tą oto medytację poranną. Jeśli pomogła jej, jestem pewna, że pomoże Wam wstać bez ograniczeń, z pełną radością i gotowością, aby rozpocząć nowy, piękny dzień. Jeśli jesteście gotowi, możemy powoli zaczynać. Przebudź się, lecz nie otwieraj jeszcze oczu. Sprawdź, jak się ma twoje ciało. Czy jest mu wygodnie?
Nie martw się, że nie zdążysz do pracy czy na spotkanie. Będziesz na czas wszędzie tam, gdzie potrzebujesz być. Teraz ty jesteś najważniejszy. Ta chwila zdecyduje o tym, jak będzie wyglądał twój dzień. Warto poświęcić kilka minut na oddech. Dzięki temu masz dzień będzie obfitował w najpiękniejsze wydarzenia. Atom, z którego stworzony jest cały świat, a szczególnie proton, posiada czarną dziurę. Czarna dziura wypełniona jest przestrzenią, przez którą przepływa uzdrawiająca energia wszechobecnej boskiej matrycy. Przepływa ta energia przez nas w trakcie świadomego, płynnego oddechu. Tak więc zachęcam do niego, bo wiem, że działa. Nastawcie sobie budzik pół godziny wcześniej niż zwykle. To pozwoli Wam na komfortowe przebudzanie się i odsłuchanie medytacji porannej. Zauważ, czy potrzebujesz poprawić swoją pozycję. Czy jest Ci na pewno wygodnie? Jeśli jest wystarczająco dobra, zacznij delikatnie oddychać. Polecam słuchać tego nagrania przez słuchawki, ale jeśli ich nie posiadasz, to też jest dobrze. A teraz weźcie delikatny wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Niech oddech przepływa przez całe ciało, łącząc się z energią na zewnątrz. Poczuj teraz, jak relaksuje się Twoje ciało podczas wdechu. Wdech i wydech. Jak wspaniale odpręża się Twój umysł, przygotowując się na nadchodzący dzień. To w nim powstają pomysły, które następnie realizujemy. Warto wynagrodzić umysł oddechem. Oddychajmy, skupiając się na nim przez moment. Wdech i wydech. Z każdym wdechem odczuwaj coraz większą chęć do działania. Z każdym wydechem poczuj, jak opuszcza cię poranne rozleniwienie, jak stajesz się coraz bardziej aktywny, rozluźniony, gotowy do działania. Wdech, wydech. Jak wspaniale jest budzić się o poranku, usłyszeć śpiew ptaków za oknem. One także cieszą się, że jesteś. Możesz sobie wyobrazić, że ktoś pozwala ci być w łóżku caluteńki dzień. Cały, bez ograniczeń. Nie możesz z niego wyjść ani na chwilę. Będziesz tam leżał w tym łóżku przez cały dzień i kolejną noc i jeszcze następny dzień. Jak reaguje teraz twoje ciało na to? Jak reaguje twój umysł? Natychmiast powinieneś odczuć, że o nie, gdybym mógł zostać tu cały dzień i kolejną noc i jeszcze jeden dzień i kolejną noc, nie wytrzymałbym tego. I wtedy zechcesz wstać. A teraz weź jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Delikatny, subtelny. Wdech i wydech. A teraz będę wypowiadać słowa, które pozwolą Ci na rozpoczęcie wspaniałego dnia. Jesteś gotów? Zapraszam. Przy każdym wdechu odczuwam przepływającą przeze mnie życiodajną energię wszechświata. Wypełniam się nią, emanuję nią na zewnątrz, tworząc wokół siebie doskonałą energię, która przyciąga dobrych, pozytywnych ludzi i sytuacje.
Cieszę się, że mogę wstać o własnych siłach. Dzisiaj rozwinę w sobie jeszcze więcej wdzięczności, wrażliwości, współczucia względem siebie i innych. A to doda mi mocy i pozytywnej energii potrzebnej do działania. Oddychaj spokojnie. Czuję, jak pozytywne wibracje przyciągają cudowne wydarzenia w dniu dzisiejszym. Jestem szczęśliwy, że mogę otworzyć oczy i własnoręcznie wykonać podstawowe czynności po przebudzeniu. Sam, bez pomocy innych, ponieważ chorzy ludzie nie mogą tego zrobić. Są uzależnieni od innych, a my nie. I to jest piękne. Jestem wdzięczny za to, co mam. Dzisiaj przekonam się, co potrafią zdziałać dobre słowa i myśli. Przekonam się, jak wszechświat dzięki nim mnie wspiera. To wspaniałe, że czekają na mnie dzisiaj nowe, cudowne możliwości. A jeśli pada deszcz, cieszę się, że pada, bo to pozwala rosnąć kwiatom, tworząc świat jeszcze piękniejszym. Gdy świeci słońce, cieszę się, bo to wypełnia mój umysł radością i energią. Każdego ranka po przebudzeniu czuję chęć do działania. Przyciągam nieograniczoną ilość możliwości. Każdego dnia odkrywam swoje talenty, bo jestem cudem istnienia. Jestem wspaniały taki, jaki jestem. Wdech i wydech. Przy wdechu czuję przepływającą przeze mnie energię wszechświata, siłę życiodajną. Wdycham miłość, wdycham szczęście, wdycham radość, wydycham wszelkie blokady ograniczające mnie.
Czuję, jak dzisiejszy poranek pobudza mnie do tworzenia pozytywnych rzeczy w ciągu nadchodzącego dnia. Ten wspaniały poranek sprawi, że poczuję się spełniony, gdziekolwiek będę przebywać. Dzisiaj uśmiechnę się do tych, którzy tego potrzebują. To poprawi im nastrój. Lubię uszczęśliwiać innych. To daje mi radość. Każdy poranek daje mi sposobność do tego, abym stał się jeszcze lepszym człowiekiem. Zrobił jeszcze więcej pięknych rzeczy dla siebie i innych. Wdech i wydech. Dzisiaj będę życzliwie wypowiadał się do innych. To ma na nich dobry wpływ, ale także i na mnie ma dobry wpływ. Dobre słowa kierowane do napotkanych osób sprawiają, że sam czuję się szczęśliwszy. Czuję moc z mojego serca płynącą. Czuję, że żyję. Czuję, że kocham. Tego ranka czuję się spełniony. A teraz weźcie jeszcze kilka delikatnych wdechów i wydechów. Powoli będziemy wychodzić z medytacji. Wdech i wydech. Jeśli jesteście już gotowi, spróbujcie delikatnie rozciągnąć swoje ciało. Usiądźcie i spróbujcie zauważyć, co się zmieniło wokół was. Czy ten poranek nie jest radośniejszy od innych? Jaśniejszy? Weźcie jeszcze pięć głębszych wdechów i wydechów. Wdech na cztery i wydech na sześć. Wdech na cztery i wydech na sześć. Wdech na cztery i wydech na sześć.
Wdech na cztery i wydech na sześć. Jeszcze jeden wdech na cztery i wydech na sześć. Jeśli czujecie się gotowi, powoli otwórzcie oczy. Zauważajcie, co fantastycznego dzieje się w ciągu tego dnia. To wy to stworzyliście. Życzę wam cudownego dnia, kochani. Jeśli czujecie, że ta medytacja wam służy, możecie dać łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, jeśli subskrybujecie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A wtedy nie ominą was nowości. Uwielbiam tworzyć dla was. Dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że pozwalacie mi się realizować dla was. To piękne robić coś dla innych. Jesteście moją inspiracją, a wasze podziękowania w komentarzach są wielką radością dla mnie. Mój dzień jest piękniejszy. Dzięki wam, kochani. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Gdyby was tutaj nie było, mnie także nie byłoby tutaj.